Dominik, Paulina, Angelika, Patryk Cześć Hej Hej Siema Akcja Z tej strony Patryk Angelika, Paulina I Dominik Dzisiaj będziemy nagrywać, co to jest? Fasolki, niesmaczne fasolki A jak się nazywają, jaka firma? DeliPeli Cześć, są nam smaki no Śmierdzące skarpety lub tutti frutti Skoszona trawa lub limonka Zepsute jajko lub popcorn maślany pasta do zębów lub trzy jagody, wymiociny lub brzoskwinia, jedzenie lub budyń czekoladowy, gil z nosa lub soczysta gruszka, pieluszki niemowlaka lub kokos. Zaczynamy od początku, czyli pierwsze co jest. A może picie by ktoś dał? Proszę, Angelika. Dziękuję bardzo. Ja się boję. Ja nie chcę, ja odważę. Nie jedz tego! Nie jedz tego! Ja się boję. Czekaj, ja też się boję. To są skarpety albo tutti Nie skarpety albo tutti Ja nie się nie się boję. Nie wiem co to jest Chyba <grywa> skarpeta <grywa> A nie Nie O. to idę stąd Dobra, e, teraz... Co my? Następne? No <grywa> <grywa> Jeszcze tego nie podniosłeś, dobra od nowa I to spadło i ona tego podniesie Skarpeta <grywa> albo tutti frutti Dobra, mogę? No, no. A jak umieram? Na trzy Nie umrzesz Tutti Serio? <grywa> Ale dobre. <grymne> to jest olbrzymie, serio. <grymne> no. Ej, dawaj, przekarma i czekolada. Dobra, To dobra. są te czarne, no. no Albo budyń, czekolada. Ej, no ja to już jesz. No dawaj. <grymne> <O bój! grymne> nie wiem <zjem> tego. Przekara? Dobrze To Ja stąd idę, nie? O mój. O mój, weźcie mi to. Wywaliłam to. Ci zapluje cały sobie no. właśnie Cały czas jest? znika skano no. Szygi albo... Ja, bo ja nie wiemy czy go nagadzu, nie? My teraz będziemy brać pomarańczowe. I to jest grzoskwinia albo... Nie, pan... Trzoskwinia? Szygi. No. Jak to szygi? Raz, dwa, no, trzy. Oo, ale pyszne. Brzoskwina. Ja też. No le sto... Ej, no serio, pyszne są. Mm. To jest pyszne jest w gębie. No. To ładne. Czekar ma i co? Skarpety. Nie, bo e, ja wam wybiorę, no, e, ja wam ja wybiorę. Ej, mam tylko to ty niedobre? Jest te pasta albo... Te pasta albo... No to albo te je, jeżyny. Już? No jemy. A jaki to smak? Pasta bo... albo... no, jagody. To w sumie to, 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 to jest dobre Dobra. Dobra. Pasta. Fuj, pasta! No żal! To są niedobre. jagody? <laughs> no, no. Nie, pasta. Jest, to no dobry, mniam, no, Nie, to jest niedobry właśnie To pasta? Tak No, no. <hata> Jak on <koniecznie>. no. <hata> nie liczy no. My będziemy mieli albo nie, pieluszki niemowlaka albo kokos To Piłuszki pieluszki myli. niemowlaka w sumie No to obojętne Na osiem <hata> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem Mmm, kokos Pieluszki niemowlaka, ale <hata> <hata> dobra Serio? No nie na pewno kokos, ale dobre. Dobre. Żelek o smaku kokosu, Jakie to dziwne. E, Gil nosa albo so, czysta gruszka. Które to jest To zielone? Nie to jest się. najgorsze. Miał żubal już. Nie też. To jest zielona, Ja gilso. wolę ten. Gil z nosa, nie? Kto no. No. lubi Nie, co nie. Nie chcę tego? No. To jest gruszka! Gdzie ty mnie nie smakuj. A dobra. No. Dobra, teraz my... Na... Ajmy to Dobry? samo. Co masz? Grisnosa. Co? Co to niedobre? Wspomnienia dzieciństwa. dzieciństwo. że nie są Czarma. złe? Dobra, ja już mam czekarma. dość tego filmiku. raz dwa. Raz, dwa. Dobra. No, no mam dobre. Czekolada. No się Nie Chuj. Niedobre, nie? No. Ja czekoladę. No właśnie ale było... niedobre to jest masakra, tam to było dobre. Bierzemy da sto? Dzięki po rentowe. Brzoskinę albo co to jest. A to on co nie obydwaj przez eee. skwinię. No. no. A tu są dwa zpita, więc była... Ło, O, żygi? No. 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 O, to ja to nie wiem. Albo A to tak? jedno zostało chyba, nie? Nie, Dzień dwa są. No nie, bo no, no to nie od... ja Nie, bo ja to robię na rzygi. Wymieniście. No, bo dobra, nie. <laughs> no. Za chwilę. No, ja się. Dasz, dasz od No nie całe, tak ca półowie, całe! Co macie? Łe, rzyga, bądź dobra, fuj! fuj! Ej. on rzyga. Łe! Czyli my wzięliśmy te dobre. No. Wzięliście brzoskwini, ej fuj, fuj! Ja trafiłam na wszystkie najgorsze. Nie nagrywam już tego nigdy. Ale super. Ciekawe, czy to przypadek, Anżlika? Masz moje? Tej. <śmienic> Czyli jest po jednej... Zielonej i Limonka. Zółka. To jest... Skoszona trawa albo o, limonka. A, skoszona trawa albo limonka. albo jajko. Skoszona jajka albo. Popcorn. E, popcorn masz, jak chcesz? To Bo jest po jednym chcę. Eee. No, nie limonkę. Nie, chcę to Dobra. A jak trafi się na popcorn, to może? a, Trzy a to tak jak w Nie wiem, tak <laughs> jak w Nie No, na 9. Dawaj się na 9. mi się na. <śmiech> <śmiech> to jest trawa! To jest trawa. Serio Chyba <noise> się pożegam. Uj myślałem, że się, się pożegam. O dziękuję Wszystko o, na flute <noise> nie w domu. No, właśnie, właśnie. Właśnie. no bo a ja byłam w domu no, na mamka. No ale mi też. Ej, ja też chcę. Proszę, Angie Angelika. A to też będzie na filmiku, jak się nawet mam woda. To tak. tak będzie. Ej, ej, reklamujesz. A nie wiem jest jak. Zdrój? Ono. Lokowanie na ile Nie mieliśmy tutaj białych. Nie? Jakie są białe? Białe chusteczki to jest albo chusteczki, albo albo kokos. O czyli to i to w sumie dobre. A nasze kokosa nie lubię. Był ale były dobre? Ja to, nie miałem, ja, ja miałam kokos. ja no, miał nie jają. Białe, nie? No ja spróbuj. Nigdy nie jadłem, sorry. <laughs> co masz? Co teraz co ja mieli? Ja nie wiem. Co tam zostało? Dlaczego nie... Kokos w końcu zrobiłam na jakiś dobry. A to jest. Co masz? O, gość. Kokos. To my też białe. Też białe? No. Chyba. Ja, raz, dwa, A co wiecie? To, to, to samo, samo. sobie. Wy jedliście? Pusteczki? Pusteczki. Dobry kokos. A to mieliście? Ej, no centralnie, a pusteczki? Ej, a mieliście to zielone? Ej, teraz my, tu i srci jeszcze raz, nie? Dobry, co? To? Znowu? <laughs> znowu skarpety. Skarpeta albo co? Tutti i srci. Dobra, chcę tutaj. Proszę, ja sobie tutaj i Trafiłam na dobry Ja też No Właśnie widzę Daj teraz my Właśnie widzę jak plujesz eee, my bierzemy znowu to samo Znaczy Sony. tego nie mieliśmy Nie mieliśmy Nie, to zielone A zielone, dobra, no to zielone No dałam ci A nie chcę, bo twoje będzie pękowe <minuszcza> Specjalnie mi dajesz, co? O fuj to O <noise> ja to wiem, ale to jest straszne. <noise> a ty takie zapachy wlewisz Cała no. <noise> <noise> karma, skarpety i... Z... Z tego już nie wiemy. Nie wiem. To są trzy najgorzę teraz. możesz spróbować? Puti, puti, Chodź. Chodź. Chodź a, a co to może co, nie? Masz El, masz a, no. Albo, no, to, nie? To jest skill albo ciśmierzkowe. Chwój. No to dobre. To jest skarpety. albo skarpeta, albo szybki frutki Skarpeta Ej, ja zrobiłem ja to jedno. To, tą gruszkę, nie? Tam wrzuciłem, teraz ty musisz, żeby porównać. równo. To? No, tą gruszkę. Nasza boję się, da, an anki. Boję się. Przestań! O fuj, współczuję. No. Ale gruszka to będzie dobre. No. My bierzemy pola albo tam karmę do albo czekoladę. No powiedzieliśmy. Tak. Karma ty ty i... O oh, fuj, no nie mogę, no coś no. takie nie stało. Myślałem, że moje jest dobre. Wiedziałem, że twoje będzie dobre. O mój, mm. Ja raz ugryzłem i już poczułem, że ja i nic przecież nie. co to jest, albo co? Tu, tu jest albo. Skarpety. Skarpeta? Nie, skarpety. nie, skarpety. nie. I ciur, i ciur, to jest skarpeta. już do to wam się, nie policzam. No, edno. Dobra, e, co wiemy? To trzy razy, próbowałem, ja, trzy razy nie no My, te, my ja też, też razy to samo. Ty frutti. Bo ja się boję. frutti albo śmierdząca skarpeta. No, Jeszcze dobra. raz tak samo, dobra? dobra. Ale zamień się. Dobra. Daj, dobra. Czekaj. No. No nie mogę, musiałeś tak. No, okay. Co masz? No to z skarpetę, no, ja nie mogę. Ale to jest twoje, bo my się zamieniliśmy. No, no i ty byś to jadł teraz. Za gruszka, ja biorę gruszkę, chcę gruszkę. Karma dla psa. Ale nie to. Nie, to gruzy nie? Mm, I ja na to znowu trafię, to ciebie zabiję. Dobra, to taki. Jest, gruszka! No gruszka! Kunde! Ile razy na to trafię? Dobra, my bierzemy albo. Zresztą karmę. No, karmę, jak karmę teraz dla całej. Zresztą się albo... pożegam, to było najgorsze. Budyń czekoladowy. Mm. No. <noise> <noise> A nie no, dobra, Oj. czekoladowe. serio? Mhm. O nie wszystko zjedliśmy. I w ogóle nie trafiłam na gruszkę. Takie o, ryzyko. Ale masakra, ja nie? To jest niedobre. Ja. Ja ile ja, brałem? Gruszka, dobra. To jest gruszka. Dziękujemy. Za oglądanie. To. I wiemy, Pop, że filmiki, wiemy, że z litości oglądacie filmiki. Wiemy, że z litości. No Anzi, wiemy, że z litością oglądacie filmiki, <laughs> I bardzo wam dziękujemy, bo... Trzeba pomagać biednym No biednym trzeba pomagać i no takim, którzy potrzebują pomocy. Widzicie tu mam? my jesteśmy jedynymi przyjaciółmi. <laughs> Nawet butów nie napadcie, nie? <laughs> Biedna, no, nie nie Ma, wszyscy mamy a ty nie masz. No właśnie. I zaraz idziemy i robić tosty. bo, bo tydzień, tydzień już no, nie tydzień... Widzicie jak wygląda. Taka nie biedna, no, bo grilla, grilla. Taka chudziutka. Mam coś nie... dla was, to jest fasolka. U. Nawet żadnej fasolki nie wyplułam, bo to. <śmuchy> ty... Wyplułam, właśnie. A te co my wypluliśmy, to już. To jest Dawno pozbierała. Jak będzie 10 tysięcy łapek w górę to. Taki? Angelika będzie z Patrykiem. Ooo! Nie! O nie! To mam pomysł! To Anżelika i Patryk umówią się gdzieś razem. O, o! o! Dobra, dobra, tego jest. o! mam pomysł! I... Mam pomysł, mam Jakaś... Pójdą do kina i no, będzie do filmik kina, z do tego. Kina. O właśnie, będzie do, do z z kina. Będzie vlog z kina z Dobra, dobra, Będzie, będzie Dobra, to jak będzie 10 tysięcy... Mamy 10 tysięcy łapek i wtedy idziemy do kina. No, I będzie filmik z tego. Więc ja ja Angelika, ja i stawimy Anglicy, nie? No, no wszystko jest trochę, no. trochę lipa, nie? No. Ale biedny, zapomagajcie. Pierwszy raz ginie chyba, co? Dobra, kończymy, pa! papa. Pa. Cześć, z tej strony Angelika Mucha. Tu, tu, tu! Biecie, cię, Paula, grzmię. No proszę cię. O, <śś> straciłem na twoją głowę. No, Ej, ale no, przedstaw nas wszystkich. Musisz się. trochę iść o. No ale serio. Ale przedstaw nas wszystkich. Do... Do... Będziecie jedni tylko dobre, a ja niedobre. <śśmiech> a ty będziesz przypał. No dobra. Jemy. Anżelika jest youtuberką, nie, nie jemy, ja. Nie jemy, nie jemy, Ale no. białe... Kiedy jemy? No właśnie. Białe to baby, <laughs> vipes i co co nud. <laughs> co co nut. Zaczniemy? Nie, ktoś nie wiedzieli liczył, nie? Tak? Siema! Siema. Siema. Hej.